Za wami drugi mecz półfinałowy z Atomówkami. Wygrywacie go, awansujecie do wielkiego finału rozgrywek. Czy ten dzisiejszy mecz był lepszy, nie wiem, łatwiejszy niż ten w Tychach?
Myślę, że tak, lepszy był w naszym wykonaniu. W Tychach coś nam się nie kleiło, można tak powiedzieć. No a tutaj nasi kibice nas trochę bardziej podnieśli na duchu i faktycznie no, z przyjemnością się grało ten mecz. Po wyniku też widać, że troszkę lepszy jest, także.
Rywal stawiał taki mniejszy opór w tym meczu?
Możliwe, wydaje mi się, że było ich mniej, grały tylko na dwie piątki, no więc to na pewno też nam dało po prostu większą przewagę.
A ten pierwszy mecz, wspomniałaś o, o tym meczu w Tychach, był pewnie jakimś wyzwaniem dla was, ale z czego myślisz, że to wynikało? Czy po prostu rywal tak dobrze do tego meczu podszedł?
Nie chcę zwalać na to, że grałyśmy w środę, aczkolwiek no, młode dziewczyny, które tam e, chodzą jeszcze do szkoły, mają ferie, więc dla nich to było okej. No a dziewczyny pracujące niestety no, trzeba było wstać na szóstą do, do pracy, potem po pracy jechać na mecz, no i później wstawać następnego dnia do pracy. Także wydaje mi się, że to zaważyło, no i że to, że było ich więcej, może grały przez to bardziej agresywniej, wychodzi, starały się kontrować, no a w tym meczu było widać, że jak już miały ten krążek, no to chciały go wrzucić i się zmienić po prostu.
Podchodząc do każdego nowego sezonu, podejrzewam, że dla was awans do finału i potem to złoto na koniec sezonu to jest, no nie wiem, to nawet nie jest cel na sezon, tylko po prostu obowiązek.
No, myślę, że tak. No, tyle już razy zdobyłyśmy teraz tego mistrza, że ciężko by to było nam odpuścić. Wiadomo, że chcemy jak najlepiej wypaść we wszystkich spotkaniach. No ale to prawda, no, czekamy na ten finał, okaże się jeszcze z kim. No, rok temu było to Janów, teraz nie wiadomo, jutro się okaże, ale tak czy tak, no, chce, chce, chcemy tego złota. Cały sezon na to pracujemy i jesteśmy, myślę, że bardzo dobrze do tego przygotowane.
No właśnie, mówisz, że nie wiadomo jeszcze z kim zagracie, ale chyba niezależnie czy będzie to Janów czy Gdańsk, no to ten rywal chyba niczym was nie może zaskoczyć w tym finale.
No znamy się, no, znamy się też z kadry, także wiemy, co, co te, te dziewczyny tam najlepsze potrafią. Aczkolwiek no, cieszę, że jest zaskoczenie, że nie jest w rywalizacji dwa zero, tylko jeden jeden. No i myślę, że Stocznia dzisiaj pokazała charakter po prostu. Charakterem wygrała ten mecz.
A który z tych meczów, nie wiem, zagralibyście, zagrałybyście z Gdańskiem albo z Janowem, który z tych meczów generowałby większe jakieś emocje? Podejrzewam, że ten Janów jednak przez tę historię z zeszłego sezonu.
No, <laughs> tak. Myślę, że tak, no ale chciałbyśmy zagrać, myślę, że z Gdańskiem, no bo tyle finałów mamy za sobą, znamy się z tymi dziewczynami, no i to jest taki klasyczny finał Bytom-Gdańsk, więc fajnie by było wrócić do tego.
Zanim ten finał, no to jeszcze czeka was e, trochę przerwa taka na te rozgrywki E W H L. E, to będzie taki moment, żeby też trochę wyczyścić głowę po tym półfinale.
Myślę, że nie. No teraz cały, cały sezon jest tak zmiennie, że raz Polska Liga, raz E W H L. E W H L daje nam no, możliwość trenowania na wyższym poziomie, także to na pewno nas dobrze przygotuje. Aczkolwiek no, chcemy jak najszybciej wrócić do klubów, no bo teraz najwyższym celem klubowym no, jest y, finał.
Podejrzewam, że mimo tego, że właśnie czekacie na finał, tak jak mówisz, ten priorytet, no to ta walka o play-offy ciągle trwa w lidze E W H L i to w kontekście przygotowań do mistrzostw też chyba będzie bardzo ważne, żeby do tych play-offów po prostu awansować.
Mhm. Mhm. Oczywiście. No, po to się gra cały sezon, żeby awansować do tych playoffów. Rok temu nam się udało, także fajnie byłoby nie schodzić z poziomu i myślę, że teraz też się uda.